Cześć, ja jestem Black Penguin i to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki mały przeglądzik sklepu. Jednak przepraszam, że tak późno, ale wiecie, dzisiaj mogłem jakby wcześniej, tylko że dzisiaj zacząłem nagrywać dopiero wieczorem. Wy to i tak chyba 3 odcinki zobaczycie dzisiaj, więc w niedzielę, a w poniedziałek już tak nie nagram wcześniej, bo wiecie, idę do szkoły. Więc dzisiaj i tak wam nagram przeglądzik, co mi się podoba, co nie, co polecam kupić, co nie. No dobra, więc ja zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. A więc przechodzimy do sklepu. Dzisiaj mamy nowego skina. To podobno z jakiegoś komiksu. O tym usłyszycie więcej na filmiku Ernesta. Więc wpadajcie na jego kanał. Takiego youtubera oczywiście. On ogólnie, nie wiem, jak komuś się podoba, mi osobiście się nie podoba. Nie kupiłbym go, ale no, możecie sobie go kupić, jeśli wam się podoba. Bombowe barwy, moim zdaniem bardzo ładny skin. Barwny strzelec, też bardzo ładny. Nawet nie wiem, czy nie lepszy od tej pani. Oczywiście spocony kilofik, tęczorożec, bardzo drogi, ale myślę, że jest warty żeby go zakupić. Się pogubiłem. Barwny balon, bardzo fajna lotnia. Ogólnie, jeśli ktoś ma fałdolce, zachęcam do kupienia wszystkiego z tego akurat. Walkiria, dawno nie było jej, ale moim zdaniem jest brzydka, więc nie kupiłbym jej, ale jak najbardziej zachęcam do kupienia. Bardzo fajna lotnia, jednak no bardzo droga, więc chyba bym jej nie kupił. Ale jak macie fałdolce, to polecam kupić. Rozgardiasz, ostatnio został dodany jego box na początku sezonu, więc nie tak ostatnio, ale pojawił się. Ma taki styl, to chyba niedawno się pojawił ten styl. Dobra, Anarchia. A tak co do Rozgardiasza, ja bym go nie kupił, ale to już wy decydujecie. Anarchia, moim zdaniem bardzo ładny styl, znaczy skin, z obydwoma stylami zachęcam do zakupienia. Klamlot. No nie wiem, jak wam się podoba, możecie kupić. Moim zdaniem za dużo fałdolców, a ta lotnia nie jest jakaś wybitna, więc nie wiem, to już od was zależy. Potem mamy taki kilof. No tak. Nie, moim zdaniem nie. Dobra.
Potem mamy oferty dnia, Dynamo. Jeśli jesteście bardzo napoceni, że wróciliście z WF-u, to polecam kupić. Strzelec Brutala mi się osobiście podoba. No fajny jest. Taniec klepaniec osobiście bym nie kupił. Rączki też bym nie kupił. Nie, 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 nie przypadło mi. Gangnam Style, naprawdę taka emotka, ale chyba bym jej i tak nie kupił. Powódź łez, może bym się kiedyś zastanowił, ale dzisiaj emotki mi nie przypadły za bardzo do gustu. Potem mamy skiny piłkarskie. Piłkarki już były, ale to są takie nowe, ale te piłkarki nowe już są od dawna. Tak chyba od 24, a jest 31. 31, tak, 31. Więc ogólnie to zachęcam do zakupu, jeśli macie fałdolce. Moim zdaniem bardzo ładne. Pokażę wam wszystkie kluby. Ja tam się nie znam na piłce, więc wam nie powiem, który jest. Ale zachęcam do kupienia. Osobiście za chwilę wam powiem, który mi przypadł do gustu. Osobiście do gustu mi właśnie to przypadło. To taki, taki i Juventus mi się też podoba. No, więc to, no ten jest też ładny. Więc ja bym kupił tą piłkarkę. Więc mamy tutaj taką bojowniczka boiska, bystra blokująca, niedościgła napastniczka, biegła bramkarka, dominatorka derbów, tak? Biegła bramkarka, dobra, tak, dobrze przeczytałem. Dominatorka derbów, odrywacz, pokazowy pomocnik, sierżant stoper, Galactico chyba, to się tak czyta, potężny podbieracz, no i bojowniczka boiska. Oczywiście emotki, viva fale, kiwanie piłką, podbijanie, czerwona kartka. O, coś ta kartka wyszła poza ekran. Dobra, syrena. Na waszym, jak macie fałdolce na którymś z nich i się zastanawiacie, ja bym kupił sobie chyba podbijanie.
Albo syrenę. Albo syrenę. Syrena też jest w miarę fajna. Pakiet Jokera. Pakiet Jokera już mam dawno. To jest Joker. Taka pani trujący bluszcz. Taki. Już wam nie będę pokazywał pakietu, ale on jakoś tak wygląda. Tak szybko wam przeklikam te rzeczy. Tak, tak. Osobiście bym go kupił. A, i jeszcze jest do niego 1000 fałdolców. Dobra. Green Arrow. Ostatni raz można kupić. No, to by było na tyle z dzisiejszego sklepu. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!